To jest atrakcja, która cieszy się ogromną popularnością gliwiczan. W tamtym sezonie 9 tysięcy osób odwiedziło właśnie naszą ślizgawkę. Główny warunek to pogoda. Jeżeli ona nam planów nie pokrzyżuje, czyli na przykład nie będzie padał deszcz albo nie będzie bardzo dużo stopni na plusie, planujemy wystartować z pierwszą ślizgawką w najbliższą sobotę. Dla osób, które własnych łyżew nie mają, dobra informacja taka, że przy ślizgawce będzie działała wypożyczalnia. Poza tym też bardzo, myślę, cenna informacja dla rodziców dzieci, które dopiero stawiają pierwsze kroki. W tamtym sezonie mieliśmy jeden tak zwany chodzik. Był to pingwin, którego dzieci pokochały, dlatego w tym sezonie postanowiliśmy tę flotę, w cudzysłowie, nauczycieli powiększyć i będą także dwa kolorowe, przesympatyczne miśki. Mamy nadzieję, że będą się cieszyć tak samo dużym zainteresowaniem.